Witajcie, z tej strony Artur, dawno tego nie mówiłem, ale wracam po przerwie, zaraz tam powiem, czemu ta przerwa była. Cały czas tej przerwy robiłem, dlatego że zrobiłem jeden odcinek, co prawda w połowie, bo nie nagrałem nic, na razie jest tylko ścieżka dźwiękowa. Jaki to odcinek, to powiem za chwilę. Teraz pokażę wam autobus, bo dzisiaj przejdziemy się w OMSI 2 linią 76 w Szczecinie, ponieważ parę osób, pamiętam, że prosiło mnie o nagrywanie dalej tej mapy, ponieważ chcą zobaczyć, jakie są linie. No mapa estetycznie niestety jest prywatna, więc niestety nie można zobaczyć, nie można samemu się przejechać, dlatego moje odcinki to jest właśnie tak jakby pokaz, co na tej mapie się znajduje. To jest MAN z PKS-u Szczecin. Troszkę jak widać, no dziwnie to tu wygląda, zaraz to opanujemy. Bo linia 76 jest przez PKS obsługiwana, tak samo jak 52. Dlatego tym manem się przejedziemy. Ja go tu... Aha, ja już włączyłem zapłon. O, bo już nie chciało odpalić, ale jest. Światełka. Linię wiecie co, już ustawię. Jest to MAN z płatnego dodatku MAN Citybus. Jeśli chodzi o moje wrażenia, to polecam dodatek jak najbardziej. Jeśli chodzi o stosunek ceny do jakości, no według mnie no jest ta jakość, ta dokładność zachowana. Swego czasu miałem problemy z oknami w wersji solo, nie chciały się otwierać i zamykać, aczkolwiek widzę, że to już zostało poprawione. No, są autobusy dokładnie zrobione. Tutaj wszystko to, co najważniejsze jest, jakieś tam emblematy odnośnie zakazu jedzenia i picia, czego nie rozumiem w autobusie miejskim, tym bardziej międzymiastowym. Jakieś przyciski stopu. Tutaj mamy też jakieś reklamy. To jest akurat, to są reklamy, piktogramy zmienione, bo były w innym języku. To pobrałem razem z teksturami od Alexa na strefie OMSI. Polecam te tekstury. Ta tekstura właśnie się z tej lakierni właśnie pochodzi. Polecam. O, właśnie reklama PKS-u Szczecin. Bo oni też... No PKS Szczecin pełni też funkcję jakby autobusów międzymiastowych. Dobrze, wiecie co, ja sobie podjadę.
Na pętlę. Jest to pętla Nabrzeże Ewa. No bo no, znajduje się to blisko właśnie portów, bo Szczecin właśnie jest miastem portowym. I tego mi na tej mapie brakuje, mogło być trochę więcej. O właśnie, na przykład takich, o, to jest tylko teksturka, takich smaczków. Aczkolwiek no jest to fajnie zrobione, czasami tereny są fikcyjne, czasami częściowo realne. Otworzę tutaj, znowu coś mnie ten przycisk, ok. No nie wydaje mi się, żeby tak pasażerowie komunikowali o tym, że w autobusie zimno, ale okej. Linię 76 wybierzemy, Nabrzeże Ewa 10:15 za 3 minuty. Ogrody Portowiec, PZM, Chrynie, Bieckiego na żądanie, Bytomska, Wyszyńskiego, Tkacka. Bardzo krótka linia. Swego czasu dużo jeździłem na tych liniach TI 52, bo tutaj rozkłady są takie zamienne. Jest jeden kurs 76, potem drugi 52. Ja dzisiaj wykonam tylko kurs na Tkacką, ponieważ nie mam zbyt dużo czasu, ale uznam, że ogarnąłem program nowy do nagrywania, bo tak, mam nowy program, dlatego trzeba to wykorzystać, trzeba coś nagrać, bo za jakiś czas wychodzę z domu. I właśnie miałem coś powiedzieć w kwestii, no dobra, to już mogę podczas jazdy. 14:45. To już mogę podczas jazdy, ale już zacznę. Przerwa była związana z no, moim częściowym brakiem czasu, ale przede wszystkim z problemami technicznymi co do poprzedniego programu. Zrobię jeszcze jakieś zdjęcie na miniaturkę. Co do poprzedniego programu, co do ogólnie tutaj wszystkich dodatków. Musiałem to poogarniać. Poprzedni program jednak... Co jest z tym przyciskiem? Poprzedni program no jednak zakończył u mnie swoją służbę, dlatego że nie idzie nim nagrać OMSI. Po prostu nie wiem czemu. Aczkolwiek coś szwankuje. Tu mam komunikat, ile z tego paliwa. Dobra, krótka trasa, ujedziemy. Dlatego no, krucho było.
Nie miałem żadnego innego darmowego, dobrego programu. Musiałem się zastanowić nad kupnem, ale wtedy no nie zamierzałem. Musiałem też się zastanowić. Dlatego trochę to trwało. W wakacje to dużo jeździłem też po mieście, albo z kolei jakieś wycieczki poza miastem, w innych miastach. W roku, jak się zaczął rok szkolny, to no jak wiadomo, nauka, chciałem to poogarniać. Miałem już nowy program, jest to program Action. Pewnie kojarzycie, a może i nie. Ale no na początku miałem problemy, żeby nagrać tam ogólnie grę, albo z kolei coś nie chciało mi działać. Dlatego odpuściłem. Też nie mogłem mikrofonu podłączyć, dlatego teraz jest ten zwykły z komputera jak zawsze. Mam nadzieję, że nie jest ta jakoś taka zła. Właśnie za pomocą tego mikrofonu nagrywam. Też muszę się przyzwyczaić do gadania podczas nagrywania, żebym też tutaj coś nie pobłądził. No i teraz zamierzam wrócić. Zależy też, czy coś się znowu nie zacznie dziać, czy też będę miał czas. Aczkolwiek na razie jest w porządku, ogarnąłem właśnie dzisiaj ten program i nagrywam pierwszy odcinek, dlatego powiedzcie, jeśli gra będzie mnie zagłuszać, albo z kolei chcielibyście, żebym ja się troszkę uciszył, to powiedzcie, bo tam jest regulacja głośności. Ja to zrobiłem, według mnie jest ok, ale no ja nie wiem, jakie jest wasze zdanie. Idźcie do drugich drzwi. Jest to pierwszy filmik, na razie sprawdziłem, tylko nagrałem taki urywek z gry, gdzie coś robiłem, stukałem, włączyłem silnik, gazowałem, coś też gadałem, czy mikrofon łapie. Nic więcej, to też odsłuchałem. Piszcie propozycje na filmy, piszcie propozycje tutaj na linię, bo tutaj w Szczecinie jest dużo, na tej mapie jest bardzo dużo linii realnych, znaczy no czasami tereny są częściowo fikcyjne, ale ogólnie samych linii, więc jeśli znacie szczecińskie linie, jesteście ze Szczecina, piszcie propozycje. Może się zdać, że jakiejś linii tam nie będzie, na przykład dwóch siedemdziesiątek nie mam i nie wszystkie dziewięćdziesiątki mam. 90 są raczej tutaj w większości fikcyjne. Aczkolwiek piszcie, jeśli chodzi o linię do Polic, to mam tylko 107. No i 99, ale ona jest fikcyjna. Dobra, na żądanie.
Chcę też już poznać wasze propozycje co do map. Czy chcecie, żebym nagrał na jakiejś innej mapie? Bo miałem prośbę co do nagrywania odcinków na tej mapie, aczkolwiek wiem, że inni mogliby chcieli zobaczyć odcinki też z innych map, dlatego jestem otwarty na propozycje, bo wyszło jakiś czas temu no, parę fikcyjnych map. Ja obecnie gram na tym, co mam. Nie mam teraz tego, to nie jest ten czas, kiedy testuję wszystkie mapy, jakie tylko są. Na razie gram to, co wiem, na tym, co mam. Co do autobusu też mi możecie dać jakieś propozycje, jeśli ten autobus będzie grywalny, jeśli będzie mi działał, to mogę spróbować właśnie nim pojechać. A wracając do przerwy, to odcinek specjalny na 200 subskrypcji jest nagrany w połowie, ścieżka dźwiękowa jest, film nie. Będę musiał to się nauczyć, to nie wiem jakby to powiedzieć, no po prostu połączyć ścieżkę dźwiękową z nagraniem. Nie wiem, czy to jest trudne, nigdy tego nie robiłem, dlatego będę się też uczył tego. Aczkolwiek no, odcinek specjalny myślę, że będzie bardzo fajny, myślę, że będzie ciekawy. Mam nadzieję, że tam go oglądniecie do końca, kiedy go wrzucę. Mam 261 subskrypcji. Mam nadzieję, że odcinek nie zostanie wrzucony jak będę miał 300. Bo no, tam wszystko mówię, że mam 200. No, to było nagrywane wcześniej. Nie sądziłem, że mam te problemy z programem, a jak już zacząłem nagrywać, to uznałem, że, no, że nie mogę tak po prostu przestać, że nie chce mi nagrywać, dlatego nie nagrywam. I zrobię to kiedy indziej. Nie pasowało mi coś takiego. No jest to odcinek dla mnie samego ciekawy. Troszkę odstaję od reszty, gdyż tutaj te rozkłady są takie luźne, że ja jestem zawczas, a widzicie, że wcale nie jadę jakoś nie wiadomo jak szybko. Dlatego warto oglądać odcinek specjalny, kiedy pojawi się na kanale, czyli prawdopodobnie za jakieś pół roku. Uznam, że też wznowię, postaram się wznowić moją stronę na Facebooku, no bo nie nagrywam, to tam nic się nie działo. Artur Game Void, pasuje też zmienić nazwę na Artur GW. Więc zapraszam. Mam nadzieję, że parę osób tam zaglądnie. I tam będę wrzucał informacje o nowym filmie, tego typu rzeczy. A odnośnie już bardziej samej rozgrywki, to jestem w miejscu, w którym byłem też w realu, bo jak pewnie, jeśli mnie dłużej oglądacie, to wiecie, że ja jestem z Krakowa i ze Szczecina. Aczkolwiek bardzo lubię Szczecin, głównie przez OMSI 2. To były moje początki w OMSI. I chciałem odwiedzić to miasto i udało się rok temu, w 2019 roku. I to miejsce jest dla mnie dosyć ważne, dlatego że ja tutaj byłem w realu.
Właśnie przy przystanku Wyszyńskiego robiłem zdjęcia i między innymi właśnie tam łapałem jeden z autobusów PKS-u, a tym autobusem była linia 52, no tu jadę 76, ale są pokrewne linie. A wóz to był MAN o numerze taborowym 10425 i przypatrzcie się na ten numer temu autobusowi. Jest to ten sam numer. Udało mi się znaleźć tę teksturę w lakierni, to tak jak wcześniej wspominałem, Alexa. Tak patrzyłem, bo tam były te many PKS-u, czy będzie ta sztuka. I udało się znaleźć, bardzo się cieszę. I z tego co pamiętam też na tym moim zdjęciu to było ciekawe, że na przednim wyświetlaczu był napis 52 Wyspa Pucka, czyli no zgodnie z kierunkiem obranym, a na wyświetlaczu bocznym, tym pomiędzy pierwszymi a drugimi drzwiami, widniał napis 52 Tkacka, więc to dla turystów, którzy nie znają się na komunikacji, przyjeżdżają tylko po to, żeby zobaczyć miasto, a nie miasto i komunikację. Ja tą linię znałem właśnie z tej mapy z OMSI. To może być to zmyłka, aczkolwiek no nie zdziwiło mnie to za specjalnie, ponieważ jakby wiadomo, pewnie większość wie, że PKS Szczecin taki po prostu jest. Tak jak tu widziałem też Mercedesa Citaro, który był taki obniżony, tak miał obniżone podwozie, taki był duży przyklęk, że wyglądał, jakby był porzucony 50 lat temu po prostu. Tak był przechylony. Wozy PKS są według mnie ciekawe, przez to, że no, ja osobiście lubię stare używane pojazdy niż te nowe, ponieważ w Krakowie, jeśli chodzi o autobusy, to mamy dużo nowych, przede wszystkim Solarisów czwartej generacji. Nic w nich ciekawego nie ma, te autobusy są o wiele ciekawsze według mnie. Jeszcze możemy się przejść po autobusie, bo to już jest koniec trasy, jak pewnie się domyślacie. Tak to wygląda z tyłu. Te siedzenia według mnie są najlepszymi siedzeniami w tych autobusach. Można podziwiać cały autobus, są wysoko. No zawsze lubiłem tu siedzieć. Takimi autobusami na tych siedzeniach siedziałem zazwyczaj w gniotach, w Jelczach krakowskich. A na tych siedzeniach często siedziałem w manie, identycznym manie, jak ten, którym tutaj jadę, tylko że w linii sklepowej, która dowoziła mnie do Carrefoura, linia C1 i C2, które zabierały pasażerów z Nowej Huty. Ja mieszkam w Nowej Hucie. Jeździłem czasami parę razy do Carrefoura i właśnie na tych siedzeniach podobny był w środku, miał podobne zielone poręcze, tapicerki, podobny kolor, a raczej nie takie, aczkolwiek podobne. Mam wspomnienia pewne z tym wozem, aczkolwiek ta linia już nie jeżdżała od, myślę, że 3 lat.
A szkoda, bo to były ciekawe wozy. No teraz to idę sfotografowanie, wtedy tak, aż tak nie robiłem zdjęć. Mam może parę, ale to już słabszej jakości. Więc mam wspomnienia. I to było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że film się spodobał. Piszcie propozycje na kolejne filmy. Mogę Wam coś nagrać z tworzenia mapy Krakowa w edytorze i samą prezentację, bo zrobiłem sporo. Robiłem ją od nowa, niestety, bo ją wywaliło. To, co był film z drugiej prezentacji, to właśnie po nagraniu tego filmu jakiś tydzień, dwa później mapa się wysypała. Musiałem tworzyć wszystko od nowa i mam ten odcinek no, przy Ugorku. I no według mnie jest lepiej mapa wykonana niż ta poprzednia. Jeśli chodzi o obiekty, to nie wszędzie są. Chodników też brakuje gdzieniegdzie, aczkolwiek układ drogowy jest zrobiony cały. No bez sygnalizacji świetlnej, bo to jeszcze będę musiał ogarnąć w ogóle. Więc szykuje się prezentacja. Mogę to, co mówiłem, nagrać Wam też, jak tworzę mapę do OMSI w edytorze, dlatego że poprzedni program mi nie pozwalał mi na nagrywanie z edytora, bo to nie potraktowane jako gra i był po prostu czarny ekran. Tu mam nadzieję, że się uda to zrobić. Dlatego do następnego odcinka. W następnym odcinku prawdopodobnie, no chyba że parę osób napisze o jakiejś innej mapie, a w następnym odcinku prawdopodobnie będzie na życzenie stałego widza ze Szczecina. On ma na Instagramie nazwę Michlo, to ja go pozdrawiam, też mówił, że jest moim stałym widzem. To prosił o linię B, dlatego postaram się nagrać tą linię w następnym odcinku. Możliwe, że no albo to też będzie właśnie MAN, tylko przegubowy, albo wezmę jakiś inny bus, to jeszcze zobaczę. Dlatego do następnego odcinka, trzymajcie się i cześć.